Na żywo. Mam nadzieję, że będę tutaj widzialny i słyszalny. Myślałem, że ją zrobię z pół nicości. Miałem taki zamiar to zrobić wcześniej, ale zaczęło padać i prawie skończyłem nagrywać vloga, który się pojawi dzisiaj, więc zapraszam Was na ten film, który będzie o 21 czasu polskiego, jak zawsze. No i co więcej, widzę, że wyszło powiadomienie, ale tak czy inaczej o tej transmisji na żywo, ale tak czy inaczej pierwszą minutę zawsze traktuję jako taką roboczą, zanim ktokolwiek tutaj dołączy i się zbierze na tej transmisji, także zachęcam do tego, żebyście pisali komentarze, skąd oglądacie, jest to dla mnie zawsze fajna i ciekawa informacja. Ja będę chciał się odnieść dzisiaj do komentarza, który się pojawił pod jednym chyba żywcem, czy pod jakimś filmem. To już w tej chwili nie ma jakiegoś większego znaczenia. Dobry wieczór, Justynka, i wszystkich tutaj Was witam. Zostawiajcie też łapki w górę i możecie udostępniać też żywce, niech się niosą w otchłaniach YouTube'a. Także jak ktoś tu jeszcze nie zalajkował, no to możecie dać tą łapkę w górę. Dobra, i tak, i ktoś mi napisał, słuchajcie, taki komentarz, witam Ewcia, że jak mi się nie podoba tak bardzo ta Unia Europejska, to wyjazd na Białoruś. Żebym sobie wyjechał na Białoruś. Nie wiem, dlaczego akurat ktoś sobie pomyślał o Białorusi i czemu akurat Białoruś komuś się kojarzy z czymś tak bardzo złym, z jakąś, nie wiem, z jakimś reżimem i tak dalej. No ktoś może tak powiedzieć, że no jest tam ten cały prezydent, tak? Zapomniałem, jak on się nazywał, nieważne, ale niezatapialny, nieśmiertelny i że nie ma tam jakiejś demokracji i tak dalej, ale czy my byśmy chcieli mieć, czy my właściwie mamy demokrację taką, jak być powinna, czy my mamy w ogóle wpływ i decyzyjny. O, Łukaszenko, dziękuję, dzięki za właśnie Łukaszenko. I czy my mamy w ogóle też wpływ na to, tak de facto, co się dzieje i na wydarzenia, jakie nas czekają w Polsce. Widać, że raczej tak jest słabo z tym i nasi politycy robią to, co chcą, tak czy inaczej. Więc też ja nie rozumiem takiego też postrzegania Białorusi tak stereotypowo, że to jest, nie wiem, jakieś gorsze miejsce. To tak jak ludzie mają wpojoną tą taką dosyć dużą rusofobię, o której ja zawsze powtarzam, i są po prostu do takiego szpiku kości, aż przesiąknięci nienawiścią wobec naszego rosyjskiego sąsiada. I tak samo widzę, że to działa chyba w temacie Białorusi. Zastanawia mnie też, dlaczego to jest nieadekwatne i znaczy, W sumie to już chyba to jest jasne też, tak? No bo na to mają wpływ przecież media przede wszystkim, narracja taka, no bo jak jest wytworzona bardzo narracja antyrosyjska, czy też narracja wytworzona bardzo antybiałoruska, a jest narracja bardzo pro naszego sąsiada położonego na wschód od Polski, kraina U, no to choćby nie wiem, o jakich rzeczach można było tu przypominać, o Wołyniu i tak dalej, to nie ma to żadnego znaczenia, czy dla mnie ma znaczenie, dla was pewnie oglądających tutaj tak samo, ale nie ma to znaczenia dla dziennikarzy, nie ma to znaczenia dla polityków. Ci ludzie się wypowiadają po prostu w jak najlepszych słowach na temat krainy U. Non-stop pomoc, non-stop, bo oni robią coś w naszym interesie. I po prostu każdy tak mówi i powtarza to tak. I ludzie, nie wiem, już chyba przez to właśnie powtarzanie pewnych rzeczy, to tak jak się mówi, że coś jak się powtarza po 1000 razy, to największe kłamstwo staje się prawdą. No i ludzie w to gdzieś uwierzyli albo tak się przyzwyczaili do tego, że tak ma być. No i wyrażają na to zgodę i wyrażają przyzwolenie. No ale nie chciałbym się nad tym już teraz skupiać, tylko bardziej nad tym komentarzem, co ktoś napisał, że ja, jak mi nie pasuje ta Unia Europejska, to żebym wyjechał na Białoruś. Zastanówmy się w ten sposób, czy ten komentarz jest logiczny, czy ten komentarz jest właściwy, żeby komuś tak napisać. Bo ja zawsze wychodzę z założenia takiego, że lepiej zmieniać rzeczywistość, która nas otacza i spróbować coś zrobić, żeby nam się lepiej żyło na przykład w Polsce, czy no tu ludzie w Rumunii nie są zainteresowani, żeby coś zmieniać. No w Polsce pewnie jest to też trochę podobne, ale jeżeli porównamy jakąś skalę protestów, jakie są powiedzmy w Rumunii czy w Polsce, no to w Polsce ludzie bardziej potrafią się zmobilizować do tego, żeby wyjść na ulicę i wyrazić swoje niezadowolenie, jak tutaj w Rumunii. Ale tak czy inaczej, dlaczego zawsze ma być jakiś argument, jak ci się coś nie podoba, to wyjedź i od razu na przykład wskazanie, no bo coś powiedziałem negatywnego na temat Unii Europejskiej. Ale co tak de facto daje nam pozytywnego ta Unia Europejska? Ten ktoś już nie odniósł się w tym komentarzu, bo jeżeli ktoś mi będzie pisał i mówił o podróżowaniu bez granic i tak dalej, no to wystarczy być w Schengen, no i tyle, i nie trzeba być w Unii Europejskiej. To po co jest nam Unia Europejska, która ma nam dyktować wprowadzanie różnego rodzaju bezprawia, jak Zielony Ład, czy jakieś inne rzeczy, które mają być niekorzystne dla nas, a ktoś inny będzie na tym zarabiał.
Więc ja się nie godzę na taką Unię Europejską. Nie do takiej Unii Europejskiej wstępowaliśmy. Ja sam głosowałem za tym i nie wstydzę się tego mówić i powtarzam o tym. I to był mój błąd, jak się okazuje, życiowy, że głosowałem za tym, żebyśmy wstąpili do tej Unii Europejskiej. I po tym, jak wstąpiliśmy, to jednym pociągnięciem, jak żeśmy weszli w ten sojusz, to 1,5 miliona ludzi młodych wyjechało, bo nie miało w 2004 roku żadnych perspektyw życia, rozwoju, tworzenia domu i tak dalej w Polsce, bo taka była bieda, można powiedzieć. No i ludzie powyjeżdżali, rozproszyli się w krajach Zachodu i bardzo dużo młodzieży straciliśmy. Przede wszystkim młodzi ludzie wtedy powyjeżdżali, jak tylko weszliśmy do Unii Europejskiej. Może taki był też plan na to, żeby nas w ten sposób jeszcze pogrążyć, w ten sposób niby, że dadzą nam pracę i tak dalej, ludzie wyjadą, będą tworzyli gdzieś tam domy, będą szczęśliwi, ale będą to, co robić, to, co wypracują, to wypracują dla obcych państw, dla obcych narodów. Dlaczego ci ludzie nie mieli szansy, wstępując do Unii Europejskiej, żeby nam się żyło lepiej w Polsce i żeby w Polsce rozwijać tę całą gospodarkę i w Polsce, żeby się opłacało ludziom żyć. No ale z tym to teraz jest różnie, tak? Niby część ludzi powracało, jak był Brexit i tak dalej. Różne są rotacje, część ludzi pozarabiała sobie pieniądze na te wymarzone mieszkania, domy, bo zrobili to w 10 lat, a nie w 50 lat w kredycie tutaj w Polsce, więc o tyle się jakoś odnaleźli w tej rzeczywistości, ale dalej to nie zmienia faktu, jaka jest Unia Europejska. Jeżeli ja krytykuję coś pod względem Unii Europejskiej, to nie mówię po prostu na zasadzie, tak jak ktoś mi napisał, to wyjedź na Białoruś, tylko ja mówię otwarcie, co mi się nie podoba. Używam jakichś argumentów logicznych, przynajmniej w moim przekonaniu one są logiczne i zasadne, i wymieniam, co jest złe w takim sojuszu, jakim jesteśmy, jakim jest Unia Europejska, i dlatego myślę, że to jest takie słabe, tak, pisanie wyjedź na Białoruś. A może bym pojechał na tą Białoruś turystycznie, niekoniecznie akurat tam, żeby mieszkać, ale chętnie bym zobaczył, bo uważam, że jest to na pewno ciekawszy kierunek niż pojechać do jakiegoś zaśmieconego Paryża, brudnego i niebezpiecznego, że po zmroku nie można tam chodzić. Myślę, że na pewno w Białorusi byłoby bezpieczniej, więc to są kierunki, które no, byłyby fajne, żeby pozwiedzać, żeby faktycznie pojechać w Białoruś. Dzisiaj nawet rozmawiałem z Andrzejem Karnatem, który tutaj mieszka w Rumunii.
Jak sobie wysyłamy wiadomości na WhatsAppie i mu powiedziałem, że chętnie bym Rosję też odwiedził, ale może nie tam gdzieś Moskwę czy coś, tylko bardziej gdzieś te rejony takie dzikie tak zwane, tak, Syberię zwiedzić i tak dalej. Przejechać się tą transsyberyjską kolejką. Ja bym taki miał raczej plan na ten kraj. No ale ludziom się tak to po prostu wydaje, że po prostu mają tylko taką i wyłącznie rację, no i że jak się coś nie podoba, to od razu najlepiej wyjechać i najlepiej na Białoruś. No, jakby coś było mowa w polskojęzycznych mediach na temat Korei Północnej, no to, albo jakbym powiedział o Korei Północnej, no to by mi ktoś powiedział, żebym pojechał sobie do Korei Północnej. A że nic nie mówię na temat tego kraju, tylko mówię najczęściej na temat Rosji, no to wtedy się mnie wysyła do tej Rosji, żebym tam najlepiej zamieszkał sobie, skoro mi się tak podoba, albo na Białoruś, no bo to jest dla niektórych jedno i to samo. A także no tak to jest. Ja się nie przejmuję, no bo z komentarzami trzeba się liczyć, że różne będą, zmierzyć się z nimi po prostu, tylko dzisiaj mnie to zainspirowało do tego, żeby pomówić chwilę na żywo i odnieść się po prostu do tej kwestii. Nie wiem, czy ktoś to będzie oglądał, ten, kto to napisał, czy nie będzie oglądał, nie ma to jakiegoś większego znaczenia, ale czasami i tak tu wchodzą ludzie jacyś z przypadku, jak są te transmisje na żywo, albo wy po prostu stali widzowie, którzy oglądacie, za co jestem bardzo wdzięczny, to będziecie mieli okazję też usłyszeć, że jest tego rodzaju myślenie niektórych ludzi, tak, którzy uważają, że właśnie jedynym rozwiązaniem zamiast zmienianie rzeczywistości wokół siebie na lepszą, no to jest po prostu, jeżeli się coś skrytykuje, to już przyłączyć się do tego, kto jest uważany za jakiegoś wroga. A tutaj trzeba jeszcze wspomnieć o Białorusi, że przecież nawet jak były te prowokacje z dronami ostatnio, to Białoruś próbowała je też unieszkodliwić, wydali ostrzeżenie dla Polski, o czym nie chcą tego za bardzo powtarzać w polskojęzycznych mediach, więc było ostrzeżenie z tego kraju, jakim jest Białoruś, więc zachowali się po sąsiedzku, zachowali się w porządku wobec nas, mimo też tej takiej narracji bardzo antybiałoruskiej, w sensie o, najlepiej zamknąć granice, najlepiej też nie prowadzić żadnej polityki, nie prowadzić żadnej dyplomacji. Cały czas nasi polskojęzyczni politycy żyją w takim przeświadczeniu i robią sobie kolejnego wroga z jakiegoś państwa, a Białoruś to jest kraj, z którym nigdy nie mieliśmy żadnego konfliktu zbrojnego. Nigdy.
W całej historii tego kraju Białoruś zawsze po prostu była krajem przyjaznym. Zawsze była i powinniśmy ich tak po prostu traktować, że mają tam Łukaszenkę i mają kogoś takiego, no to z nim trzeba po prostu rozmawiać. To tak jak Rosja ma swojego Władimira, no to trzeba po prostu z nim rozmawiać i my nie możemy mieć wpływu na to, kto tam rządzi, kto tam bierze odpowiedzialność za ten kraj. My bierzemy odpowiedzialność za nas i my powinniśmy zmieniać naszą rzeczywistość, żeby nam się żyło w Polsce lepiej i robić wszystko, żeby te stosunki sąsiedzkie mieć jak najbardziej w porządku ze wszystkimi sąsiadami. I trzeba pamiętać, że nie tylko mamy sąsiadów krainę U położoną na wschód od Polski, Niemcy, Słowacji i Czechy, ale mamy też Rosję, o której niektórzy nie pamiętają, że graniczymy albo nie chcą pamiętać. No i mamy też Białoruś na dużym odcinku granicy. Nie tylko mamy ją traktować z perspektywy, że tam próbowali z dzidą i z kamieniem przeskakiwać przez płot jacyś przybysze, ale też powinniśmy, no właśnie, gdybyśmy mieli może dyplomację jakąś, prowadzili dyplomację, może nie byłoby całej tej sytuacji, może by się bez tego wszystkiego obyło. No ale trzeba mieć relacje jakieś, tak? Trzeba mieć relacje sąsiedzkie, trzeba rozmawiać, tylko nie ma po prostu komu. Nie ma komu. Dzisiaj też słuchałem, Kraina U zagroziła też na przykład Wiktorowi Orbanowi i Węgrom. Padło poważne, poważne, poważne słowa od prezydenta Dej. Ale dobra, to zostawię, może zrobię vloga na ten temat. To zasługuje chyba na odrębny jakiś program, albo na żywo, albo też vlog, tak żeby to skomentować, jak to się dzieje, jaka jest też bezczelność po prostu już do potęgi entej naszego sąsiada. Także tak to jest. Wy możecie uważać, jak oczywiście chcecie, ja nikomu nie będę mówił, co kto ma myśleć, ale jeżeli ktoś będzie mi pisał, że mam wyjechać sobie na Białoruś, bo mi się nie podoba Unia Europejska, no to nie przyjmuję tego rodzaju logiki, argumentów i rozumowania. Bo tak jak mówię, pasowałoby, że jeżeli ta Unia Europejska nie funkcjonuje tak, jak powinna funkcjonować, żeby ją zmienić, żeby państwa były bardziej suwerenne, żeby były narodowe, a nie uzależnione od Brukseli i od tego, jakie decyzje zapadają tak de facto w Berlinie i które są korzystne tylko dla jednego narodu założycielskiego Unię Europejską, jakim są Niemcy. No nie na tym rzecz polega.
Jeżeli tam jesteśmy, to powinniśmy być na jakichś równych zasadach, równo być traktowani i wszystko powinno być tak zrobione, żebyśmy mieli z tego korzyści, a nie tylko przejmowali się, że Zielony Ład i wszystkie te fanaberie, jakie wymyślają, łącznie z zamykaniem kopalni i tak dalej, płaceniem podatków od dwutlenku węgla. To jest chore, to jest chore. Nie do czegoś takiego wstępowaliśmy, nie na takie coś się godziliśmy. Na tu wygląda jak wygląda. Także, no, tak jak mówię, no, nie przyjmuję tego rodzaju argumentacji, logiki, jak ktoś mi będzie pisał, że to wyjedź na Białoruś. No nie wyjadę, no nie wyjadę. Rozczaruję tego kogoś, kto napisał, nie wyjadę, jestem tutaj w Rumunii, Popeszti, Lordeni, przedmieścia Bukaresztu, no i póki co jestem na razie tutaj. Życie jest nieprzewidywalne, więc ciężko jest stwierdzić, czy się gdzieś nie pojawię gdzie indziej, ale na tą chwilę nie rozważam przeprowadzki na Białoruś, ani też do Rosji, bo nie mam po prostu takiej perspektywy, żeby tam mieszkać. Ale to nie znaczy, że mam się negatywnie wypowiadać po prostu o tych krajach, bo ci ludzie, którzy tam mieszkają, niczego mi nie zrobili, niczego nie zawinili, nie zrobili mi żadnej krzywdy, więc jest jak jest. Okej, o historii pomiędzy Polską a Rosją można tu rozmawiać, pisać książki na ten temat, bo jest dużo, co się działo. Ale tak jak też powiedziałem kiedyś w jednym z tych vlogów na temat naszego rosyjskiego sąsiada, to mieliśmy też różną historię z innymi krajami, a jakoś gdzieś to, co się działo z Rosją, no to najbardziej się po prostu pamięta i nie ma dyplomacji, dyplomacja nie istnieje, tak? Tak samo jak nie istnieje dyplomacja z drugim krajem, z jakim sąsiadujemy, z Białorusią. A przecież to nie są wrogie nam kraje, nie jesteśmy w jakimś stanie konfliktu ani z jednym, ani z drugim. Ale niektórzy tego nie rozumieją albo nie chcą zrozumieć, no bo jak będą oglądali TVP w likwidacji, Republikę, Polsat i Tusk Vision Network, no to dowiedzą się tego, co się mają dowiedzieć, tak? Będą po prostu ludzie już przyjdą tam w tych telewizjach tacy, którzy mają wam powiedzieć, jak wy macie myśleć. No i tak to jest. No. A tu trzeba samemu wyciągać wnioski, samemu myśleć samodzielnie i w ten sposób. Dobra, Nie będę już tego ciągnął tematu. Chciałem się odnieść do tego komentarza. Was zapraszam na vloga, który się pojawi dzisiaj o 21. No i będą też vlogtobery codziennie na kanale rodzinnym. Mam tam już do przodu kilka też przygotowanych, nagranych więcej, ale montuję tak, kiedy mam czas. Tyle z mojej strony. Wszystkiego dobrego Wam życzę. Napiszcie, czy macie problem jakiś z Białorusią, czy też byście się tam przeprowadzili, bo ktoś Wam tak powie, jak Wam nie pasuje coś w Unii Europejskiej, czy też w Polsce. <laughs> Tak to jest. Iza, Ena, wszyscy tutaj, Renatka była, wszyscy, Justynka, wszyscy widzowie, Wiesiu i wszystkich oglądających pozdrawiam, życzę miłego wieczoru. Jak kogoś pominąłem, to oczywiście przepraszam, ale nie jestem w stanie wszystkich was tutaj wymienić. Tyle z mojej strony. Wszystkiego dobrego, trzymajcie się, pa pa.